Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Also, hallo allerseits, heute will ich dir präsentieren der neue B M W X trzy, czyli Bayerische Motorwerke. W tym przypadku samochód wizualnie jest trochę szybszy niż naprawdę jest. Jest to prawdziwy i niedokładany M-pakiet, jeszcze z Maxton Designem, ale pod maską jest bardzo zdroworozsądkowo. Jest tam silnik diesla, moi drodzy. Jest to wybitnie bogata wersja, ponieważ ma na swoim pokładzie ha, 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 kierunkowskazy i to wszystkie sześć, moi drodzy. Jak to wszystko jeździ w tym jakże rodzinnym wydaniu z segmentu premium? Za chwilkę zobaczymy. Zapraszam.
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części B M W X trzy po faceliftingu, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, czy macie, moi drodzy, niemieckie subskrypcjon, a także dzwoneczki i łapki w górę na kanale Carolewski, ponieważ te wszystkie wskaźniki rozwijają ten kanał, a i otrzymuję samochód coraz to bardziej niemieckie, bądź mniej na testy dla Was. X trzy po faceliftingu nie jest tak mocno kontrowersyjna jak załóżmy siódemka bądź X siedem. Tutaj wszystko jest w miarę proporcjonalne, na przykład, no wiadomo, co jest najważniejsze w B M W. Po pierwsze logo ze śmigłem, a po drugie nerki. W tym przypadku nerki w naszym M-pakiecie ciekawie kontrastują z tym swoim lakierem Piano Black, z tym właśnie szaro-jasno podkładowym lakierem. Mają także specjalne przysłony, tak jakby żaluzje pod nerkami, aby silnik diesla się Wam szybciej nagrzewał, nagrzewał, nagrzewał w niskie temperatury. Przednie reflektory to również nowy element rozpoznawczy modeli po faceliftingu. U nas mają ciemne wnętrza i w całości technologię LEDową. Już nie ma w B M W Angel Eyesów, ale macie takie tu fajne wciąż obramówki wokół głównych soczewek, czyli dzienne kierunkowskazy w technologii LEDowej, a także w naszej wersji macie tak zwane Matrix LEDy, czyli światła drogowe wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy. Schodzimy niżej, widzimy dokładki stylistyczne, wszystkie wykończone także w Piano Black, czujniki parkowania oraz po bokach prawdziwe i nieudawane dyfuzory powietrza. A z kolei jeszcze niżej widzimy oryginalną listwę B M W, a z kolei pod nią doklejona jest listwa Maxtona, aby to auto delikatnie jeszcze wizualnie obniżyć. Jak się Wam podoba?
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Zobaczmy, co jest pod maską naszej X trzy z M-pakietem. Jak w każdej B M C, ciągniemy dwa razy aby otworzyć klapę, tudzież pokrywę silnika, która skrywa w tym przypadku silnik dwulitrowy diesla. I jest to jednostka R cztery ułożona w każdej B M C wzdłużnie, znaczy no dobra, nie w każdej, ale jak w większości B M ek ułożona wzdłużnie. Jednostka generuje nam równiutkie sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych oraz czterysta niutonometrów momentu obrotowego. Napędza nam w tym przypadku cztery koła dzięki napędowi X-Drive, a także przekładni automatycznej. Spójrzcie do tej właśnie komory silnikowej. Tu widzimy wszechobecne rozporki, elementy aluminiowe. No, w B M W jednak wciąż przywiązują całkiem sporą wagę do właściwości jezdnych, a także do usytuowania jednostki napędowej. Czas na stylistykę linii bocznej X trzy. X trzy nam ciągle rośnie i rośnie. W tej chwili jest to już całkiem spory S U V, który jest oczywiście mniejszy od X pięć, ale jednak pomieści spokojnie nawet małą rodzinę. W tym przypadku długość całkowita to niewiele ponad cztery i siedem dziesiątych metra, więc jest to po prostu już całkiem spory samochód właśnie z tego segmentu, ogólnie S U V-ów klasy premium. Idziemy dalej. Co jest, co jest bardzo ważne, to ten właśnie lakier połączony z elementami Piano Black, ale także dokładki stylistyczne, wszechobecne, czyli na nadkolach oraz dolnej części drzwi i progów polakierowane są w kolor nadwozia. A z kolei same drzwi no, są prawie do końca długie, więc prawie Wam przykrywają progi i prawie nie ubrudzimy swoich jakże modnych niemieckich nogawek. Wszystkie obramówki wokół okien, na lusterkach, a także relingi dachowe wykończone są w wysokim czarnym połysku, a także ciemne szyby w tylnej części. U nas no, zamontowane są felgi osiemnastki, to jest felga zimowa, wygląda jak wygląda, pomijamy, po prostu ładnie wygląda i tyle, a z kolei pod felgami, haha, zamontowane są zaciski hamulcowe, także z logo M, polakierowane na niebiesko. I coś, co również bardzo ważne, to kolejne logo M-Power zamontowane na błotniku, a z kolei pod nim no, udawane dyfuzory powietrza. W B M C widzimy wszechobecną dbałość o kierowcę. Nawet w X trzy macie szerszy rozstaw kół z tyłu niż z przodu. Auto się powinno bardzo ciekawie prowadzić, z delikatną tendencją do nadsterowności. Jak będzie? Zobaczymy. Sprawdźmy jeszcze tylną część. Z tyłu także nie jest nudno, jak to w B M C ma być bardzo wyróżniająco. Ale idziemy po kolei. Całkiem spory, zaakcentowany spoiler, no u nas jeszcze z tą lotką, ale i bez tej lotki jest całkiem agresywny, po prostu dobrze wygląda właśnie w tym niemieckim suwie, a w nim z kolei ukryty jest trzeci stop. No klasyczna wycieraczka, ciemna szyba z tyłu, a także po faceliftingu nowe tylne lampy w całości w technologii L E D owej. Po prostu dobrze wyglądają i mają kierunkowskazy. Pod krawędzią bagażnika zamontowana jest kamera w opcji z systemem trzysta sześćdziesiąt, a także L E D owe oświetlenie rejestracji. Schodzimy niżej, a niżej widzimy czujniki parkowania i całkiem ładną listwę Piano Black z dyfuzorem, który, który, moi drodzy, w dieslu skrywa dwie końcówy potężne układu wydechowego. Przed faceliftingiem taki kształt układu wydechowego był tylko w wersji M trzysta czterdzieści, znaczy X trzysta czterdzieści. A tutaj macie dieselka i macie bardzo ładny układ wydechowy, polakierowany również na czarno. No przyznajcie, fajny akcent, a niby tylko diesel. No i tam jeszcze dodatkowy dyfuzor, właśnie też dołożony przez właściciela. No auto po prostu wygląda dynamicznie i ładnie. Właśnie wygląda na szybsze niż jest w rzeczywistości. W każdym suwie bardzo ważny jest bagażnik. W B M W X trzy po faceliftingu, tak jak u nas, z silnikiem diesla i z napędem xDrive, bagażnik skrywa pojemność pięćset pięćdziesiąt litrów, bądź kładąc tylną kanapę, zwiększamy tą przestrzeń do tysiąca sześciuset litrów. W samym bagażniku jest całkiem wysoki próg załadunkowy, ale jest idealnie płaska podłoga. Sama podłoga, podobnie jak boki bagażnika, jest miękko wykończona, jak to przystało na segment w końcu premium. Idąc dalej, elementów praktycznych, czyli jest roletka, a także lampki LEDowe po obu stronach, również gniazdko dwanaście woltów i haczyk na przykład na zakupy. A z kolei pod podwójną podłogą zamontowana jest u nas taka tutaj specjalna siatka przestrzeni bagażowej i pasażerskiej oraz kolejny schowek tam dalej. Tutaj zamontowany jest także akumulator, no bo w B M W widzimy tą walkę o rozłożenie masy nawet w nudnym silniku diesla.
Wnętrze.
Czas na fotel kierowcy w X trzy. W każdej B M C jest to najważniejsze miejsce. Bez dyskusji, mordeczko. To? Jakiś problem masz tam? No. Spokój. No i pod kątem foteli, no tu właśnie widzimy, że jednak jest to taka wersja skonfigurowana w miarę bardzo komfortowo, bo to są fotele takie jeszcze te wygodne, te komfortowe, które mają delikatne trzymanie boczne, ale jednak są po prostu wygodne w dłuższą trasę. Regulowane elektrycznie w kilku płaszczyznach, z możliwością także manualnej regulacji podparcia odcinka pod waszymi udami. Co jest tu bardzo ważne, to na przykład zagłówki, które są regulowane w dwóch płaszczyznach, są po prostu bardzo wygodne i tyle. Dla osób o różnym wzroście jest tutaj po prostu bardzo wygodnie. Kierownica, no to jest bardzo mocny punkt każdej B M ki. Po prostu jest okrągła, nie jest nigdzie spłaszczona, ale ma gruby i mięsisty wieniec, który świetnie leży w dłoniach. Oczywiście emblemat M-Power jest ogrzewana, posiada sterowanie zegarami wirtualnymi oraz stacją multimedialną, ma także łopatki od zmiany biegów przekładni automatycznej. Idąc dalej, macie zamontowane właśnie zegary wirtualne, które są bardzo czytelne, ale mają trochę mało ustawień. Macie na nich różne widoki, zależne od trybów jazdy, tryb sportowy, komfortowy i Eco Pro, a także z prawej strony możliwość pokazywania poszczególnych informacji z komputera pokładowego, czyli dane z multimediów, dane ze spalania, informacje ogólnie o waszej podróży, informacje o momencie obrotowym, a także przeciążenia G.
No tak już jest. Z kolei powyżej zamontowany jest head-up display, który po prostu jest fajnym i komfortowym elementem. Ma on informacje z asystentów, informacje o prędkości, a także informacje o znakach drogowych. Obok zamontowana stacja multimedialna i w ogóle multimedia są bardzo mocnym punktem chyba w tej chwili każdej nowej B M ki. Są stabilne i działają. Apple CarPlay podłączony jest bezprzewodowo i jest całkiem ładnie wyskalowany właśnie na cały ekran. Oprócz tego wszelkie informacje i ustawienia samochodu są dosyć czytelnie poopisywane i samym ekranem sobie sterujemy na dwa sposoby. Albo z konsoli centralnej, z tego właśnie pokrętła iDrive, albo dotykowo z poziomu samego ekranu. Ustawienia samochodu, informacje dotyczące jazdy, status samochodu, wskaźniki sportowe, informacje o waszych napędach, xDrive, a także wiele, wiele ustawień samego samochodu. Wszystko jest poopisywane, czytelne i proste. Z kolei poniżej macie fizyczny panel od poszczególnych funkcji klimatronika. To mi się bardzo podoba, że w tym samochodzie nie wszystko jest jeszcze w ekranie, a jednak jest część fizycznych przycisków i to mi się akurat po prostu podoba, koniec, kropka. Z kolei jeszcze niżej macie osiem przycisków, tak jak zawsze było w B M W. Kiedyś to były zmieniarki od płyt C D, a w tej chwili są po prostu poszczególne wasze ulubione funkcje do stacji multimedialnej. Idąc dalej macie konsolę centralną, która po bokach jest miękko wykończona i ma dosyć spory pasek Piano Black. Skrytka, pod którą są dwa cup holdery i półka na smartfon oraz gniazdko U S B typu C. Yy, nie, tu jest typu A, a z kolei typu C jest w podłokietniku. Lewarek od zmiany biegów zawsze pod ręką. Tryb sportowy, abyście pamiętali. I zawsze pod ręką wyłącznik E S P. No i tutaj oczywiście te pokrętło od systemu obsługi inforozrywki. Podłokietnik bez regulacji, skrywający kolejny schowek. Idziemy dalej. Wykończenie deski rozdzielczej, w tej wersji jest to oczywiście miękkie tworzywo, które jest spasowane całkiem solidnie. Delikatna jest piano black i tyle. To jest takie raczej po prostu normalne. Tu jeszcze nie ma tam jakiejś specjalnej skóry. Boczki drzwi, na górze jest miękko, listwa piano black, pod nią listwa ambientowa i w miejscu podłokietnika jest także sporo skórki z bardzo ładnym przeszyciem. Kieszonka na butelkę, która jest już twardo wykończona. Nie ma tam jakiejś szczególnej wykładzinki, aby waszej butelce było bardziej wygodnie, aby się nie obijała. W naszej wersji jest czarna podsufitka, w końcu prawdziwy M-pakiet, a także jeszcze panoramiczne okno dachowe przez całą długość wnętrza samochodu.
Czas sprawdzić tylną rodzinną kanapę w B M W X trzy. Natomiast pod kątem właśnie rodzin to same drzwi są dosyć masywne i otwierają się pod takim przeciętnym kątem, więc załadunek waszych pociech będzie taki bardziej dla osób wysportowanych, ale ten otwór jest taki no w miarę akceptowalny. Tylna kanapa jest bardzo wygodna. Dobrze podpiera odcinki moich ud, no mogła być trochę jeszcze bardziej dłuższa właśnie w tym odcinku pod udami, ale i tak jest całkiem nieźle jak na samochód właśnie tego segmentu. Na nogi jest sporo miejsca, również na kolana, a także nad głową jest jeszcze No, cztery palce wolnej przestrzeni mimo panoramy w naszej wersji przy moim wzroście metr osiemdziesięciu pięciu. Kanapa to bardzo ciekawa brązowa skóra w tej wersji. Mamy także podłokietnik, a w nim ukryte są dwa uchwyty na napoje oraz w konsoli centralnej o wasz komfort termiczny dbają dwa nawiewy i regulowany osobno klimatronik, a także dwa gniazdka U S B typu C dbają z kolei o multimedia waszych pociech. Oczywiście dwa mocowania Isofix pod foteliki, a sama tylna kanapa zdzielona w proporcji czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści i macie możliwość regulacji kąta oparcia samej kanapy. Bardziej pozycja szkolna, półleżąca i tak już, no naprawdę wygodna pozycja, w szczególności w dłuższą trasę. Na koniec zobaczmy jeszcze wykończenie boczków tylnych drzwi. Na górze jest miękkie tworzywo, poniżej macie dekor Piano Black, również kolejny dekor srebrny z X, abyście pamiętali, że jest to B M W serii X, listwa ambientowa, a także w okolicach podłokietnika jest miękkie wykończenie skórą z bardzo ładnym i eleganckim przeszyciem. Również ta rękojeść jest obszyta skórą. Z kolei poniżej jest twarde wykończenie, ale bardzo solidnym plastikiem z miejscem na butelkę. Weźcie pod uwagę, że jest to bardzo bogata wersja, gdzie wszędzie jest skóra. No ale taka już jest.
Jazda testowa.
A teraz zobaczmy, jak jeździ B M W X trzy. Co źle siedzę, co? Co? Coś ci nie pasuje w tym siedzeniu? Wygodnie mi jest? Wygodnie, tak? Słuchajcie, no w B M W X trzy macie jakby dwa trochę tego samochodu oblicza. Oblicze bardzo ekonomiczne, bardzo rodzinne, ale jest także przycisk z napisem Sport. A tuż pod ręką macie przycisk z wyłączaniem kontroli trakcji. I ten samochód ma X-Drive'a i powinien być delikatnie nadsterowny. A jak jest? Zaraz zobaczymy. To tylko klekot. Ale jednak samochód ma dawać trochę Wam tej radości z jazdy. Patrzcie, wyjście z zakrętu. I mimo że jest sucho, czujemy, że ta tylna oś właśnie głównie napędza ten samochód. W szczególności na śliskiej nawierzchni auto jest delikatnie nadsterowne. To jest tylko dwulitrowy diesel, to jest tylko i wyłącznie B M W X trzy. A mimo to auto zachowuje wciąż taki ten swój ciekawy charakter samochodu z charakterystyką tylno-napędową. Znowu teraz wyjście z kierunkowskazem. To jest tylko osiemnastka na balonie, ale mimo to samochód pod kątem układu napędowego jest B M W i tu nie ma żadnej dyskusji. Ale jest także tryb Eco Pro i w tym trybie samochód ma nam oszczędzać cenne mililitry właśnie ropy, tudzież oleju napędowego w jednostce dwulitrowej. No właśnie, jak w tym samochodzie pasuje ten silnik? Wierzcie mi, że pasuje dobrze, nie jest wolny, niewiele ponad siedem i pół sekundy do setki, więc jest to, uważam, całkiem dobry wynik w sprincie właśnie zero sto, natomiast jest także bardzo elastyczny i tutaj jest ten taki wyróżnik jednak B M W nad czasami trochę innymi markami, czyli skrzynia biegu. Skrzynia biegu ośmiobiegowa, która ma, zobaczcie, nawet w tym trybie ekonomicznym świetną reakcję na gaz.
Dajecie mu kickdown, on od razu wchodzi na wyższy bieg, nie czeka. Co z tego jest tryb ekonomiczny? Jestem B M W. Ma mieć jednak trochę zapasu tego momentu obrotowego, aby zawsze dać kierowcy bezpieczeństwo, na przykład do włączenia się do ruchu bądź do wyprzedzania. Idąc dalej, sama skrzynia biegu jest bardzo, to bardzo poprawna, czyli przełącza takie bezszelestnie biegi. Działa po prostu bardzo płynnie, ale jak potrzeba, to jest przekładnią o delikatnej charakterystyce sportowej. To nie jest samochód w ogóle sportowy, w ogóle wizualnie może i jest trochę usportowiony, ale układ napędowy nie. A mimo to skrzynia biegu w trybie eko bądź w trybie komfortowym działa bardzo komfortowo. A z kolei w trybie tym sportowym delikatna nutka takiego, załóżmy, no baby, baby M jest w naszej X trzy.
Widziałaś? Widziałaś, się kończy zabudowany, a poza zabudowanym ten samochód ma tyle pary, zaraz zobaczysz. Zobaczysz zaraz.
B M W ma dawać radość z jazdy. Zobaczcie, droga z zakrętami. Jedziemy nudnym, rodzinnym suwem, a jest tu osiemnastka na balonie, a mimo to samochód jest tak fajnie zestrojony, że ma jednak dawać bardzo dobry feedback kierowcy z tego, co się dzieje na przedniej i na tylnej osi. Na suchym asfalcie bardzo poprawny samochód, który skręca dokładnie tam, gdzie chce kierowca. Kierownica mięsista, świetnie leży w dłoniach, aż chcemy pokonywać kolejne zakręty. Dokładnie przed tym samochodem jeździłem Land Roverem Discovery, który na tych zakrętach robił taką bu, bu, a X trzy, wchodzisz w X trzy i nagle jest tak, niby siedzisz w suwie, niby trochę wyżej, ale jednak ten taki no feedback z tego samochodu do kierowcy jest bardzo bezpośredni. Na plecach czujemy dokładnie tylną część samochodu, z kolei patrząc pod kątem podstopnicy i właśnie waszych oczu, widzimy dokładnie to, co dzieje się z przodu naszego samochodu, więc to auto daje bardzo bezpośrednią informację kierowcy z tego, co właśnie dzieje się na poszczególnych osiach waszej niby nudnej X trzy.
Tu nie namontowali tych śpiących policjantów, no po co to komu? Po co te śpiące policjanty? Przecież jadę wolno, tak? No, tu se skręcę. Tu se wyjadę. A jak? Normalnie?
X trzy nam z każdą kolejną generacją bardzo rośnie. W tej chwili w tym samochodzie spokojnie pomieścimy rodzinę dwa plus dwa i nawet bagażnik nie jest mały. Ten samochód właśnie jest takim typowym B M W z rozsądku. Są B M W z emocji, a są także B M W z rozsądku i tym bardziej z tym układem napędowym ten samochód jest czysto zdroworozsądkowy. I teraz kilka słów o spalaniu w naszej X trzy z dwulitrowym silnikiem diesla o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Spalanie w mieście zależy jak leży, ale przy delikatnej jeździe w okolicach siedmiu litrów z napędem na cztery koła.
Przy takiej jeździe normalnej, codziennej w korkach w okolicach ośmiu litrów. Przy bardzo dynamicznej jeździe w mieście dobijemy do dziesięciu. Spalanie na autostradzie przy prędkości sto czterdzieści pomiędzy siedem a osiem litrów. Przy prędkości sto dwadzieścia w okolicach sześciu, sześciu i pół litra. A z kolei na krajówce na spokojnie do dziewięćdziesięciu auto Wam spali w okolicach piątki, a nawet momentami poniżej piątki ropy na sto kilometrów. Haha, są kierunkowskazy. Bardzo bogata wersja. No właśnie, X trzy się mocno różni od wersji bazowej do wersji właściwie bardzo bogatej. W tym samochodzie można sporo podokładać, sporo sobie zindywidualizować, czy to skór, czy kolorów, czy jakiś tam felg, czy, ten, czy też właśnie tych M-pakietów. No dla każdego coś innego. Takie są uroki segmentu premium, że cena bazowa do ceny możliwej końcowej bardzo mocno się różnią. No ale to jest tylko i wyłącznie kwestia wyboru klienta, co chce mieć na pokładzie swojego właśnie samochodu dla rodziny, bądź mieć samochód typowo do frajdy z jazdy. To jest poniekąd samochód, który będzie porównywalny moim zdaniem z Alfą Romeo Stelvio, bo podobnie jak Stelvio, X trzy, tym bardziej właśnie takim tym delikatnym M-pakiecie, jest samochodem, który z jednej strony jest bardzo zdroworozsądkowym suwem, ale z drugiej strony jest autem dla osób, które nie lubią suwów. Bo o ile właśnie Stelvio jest samochodem dla osób, które chcą mieć normalny samochód rodzinny, a żona mówi kup suwa, bo jest bardzo zdroworozsądkowy, no to kupujesz tego suwa, ale wiesz, że on nie jeździ jak suw. To w X trzy na większej feldze będzie bardzo podobnie. Kupiłeś suwa, kupiłaś suwa, ale czujesz się w nim jednak jak w normalnym samochodzie o delikatnej nutce sportowca, mimo tego, że pod maską dosyć głośno klepie silnik diesla. W tym przypadku oczywiście samochód jest bardzo ekologiczny i pod maską ten silnik jest już w układzie miękkiej hybrydy, co widzimy na załączonym obrazku, tam jakiś jest niby, niby mini akumulatorek, który Wam w szczególności ułatwia ruszanie i rozrusza jakby silnik diesla właśnie przy włączonym start-stopie. I w tym aucie, mimo właśnie diesla, start-stopu nawet nie wyłączałem. Co jest akurat jest bardzo fajne, w każdej B M C macie ten tryb indywidualny. W trybie indywidualnym macie możliwość konfiguracji trybów jazdy, zawieszenia, pracy układu kierowniczego, a także między innymi włączania bądź wyłączania na stałe systemu start-stop. Podobnie dla tych z Was, którzy lubią bądź nie lubią mieć całe morze asystentów zawsze pod ręką, macie właśnie Intelligent Safety, czyli albo sobie wszystko włączamy, albo wyłączamy, albo w trybie indywidualnym włączamy tylko poszczególnych asystentów. No w naszym samochodzie akurat nie ma dołożonego aktywnego tempomatu, ale mimo to jest normalny tempomat, a sobie go tutaj uruchomimy i samochód w tej chwili Po prostu sobie utrzymuje zadaną prędkość i utrzymuje auto między liniami, odbijając samochód właśnie delikatnie od linii. W tych już wyższych wersjach, gdzie macie właśnie tempomat aktywny, samochód idealnie podąża po swoim torze ruchu. Ale w tej chwili patrzcie, jest łuk drogi, ja tylko czuwam, a X trzy odbijając się, odbijając się, jednak ten łuk drogi trochę, trochę na kwadrat, ale odbiła się i pokonała ten łuk drogi, no prawie, że bez mojej interwencji. Ale tak jak mówię, dokładając ten pakiet już z tempomatem aktywnym, macie idealne utrzymanie na torze ruchu. Bardzo ważnym punktem właściwie to chyba w każdym w tej chwili samochodzie z segmentu premium są światła. Światła raz, że są zwyczajnie ładne, a dwa, że mają właśnie te Matrix L E D-y, czyli Wam wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy w nocy, świecą dobrze. Nikt mi nie mrugał, jechałem w deszczu, jechałem w nocy, po prostu działają i wycinają samochody przed Wami bądź te, które mijacie. Jeżeli chodzi o widoczność, tak to w każdym suwie jest ona po prostu poprawna i raczej dobra. Macie spore boczne lusterka z, z asystentem martwej strefy, spore powierzchnie przeszklone, a także sporą przednią szybę. I tyle. W aucie jest po prostu dobra widoczność. U nas jest tylko kamera cofania, ale macie w opcji także kamery systemu trzysta sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi o wyciszenie, w mieście jest raczej ok. W trasie do stu trzydziestu jest bardzo dobrze. Przy prędkościach wyższych, na przykład w Niemczech, no jednak słyszymy, że jest to S U V i są tam jakieś szumy wiatru, na przykład przy uszczelkach bądź przy oknie panoramicznym. Pochwaliłem bardzo mocno silnik i skrzynię biegu. No sam silnik to po prostu diesel. Dla osób, które chcą mieć samochód bardziej jakby prosportowy, macie benzynę, macie również mocne benzyny i macie odmianę prawdziwą M, gdzie macie po prostu już trzylitrową rzędową szóstkę. A u nas samo zawieszenie jest naprawdę bardzo fajnie skonfigurowane, bo jest komfortowe, bardzo cicho pracuje i sprawnie wbiera, tym bardziej na tej zimówce z balonem nierówności. Natomiast jest ono delikatnie nacechowane takim jakby sportowym prowadzeniem. Jest bardzo responsywne dla kierowcy i daje Wam dobry ten informację zwrotną z tego, co dzieje się pod kołami Waszego samochodu. Podobnie jak układ kierowniczy, jest bardzo bezpośredni. W tym trybie komfortowym jest taki zwyczajny, a w trybie sportowym usztywnia się i daje takie właśnie to fajne odczucie z prowadzenia Waszego rodzinnego suwa. X trzy jest bardzo poprawnym samochodem, który po prostu jest poniekąd kontrowersyjny z samej uwagi na markę B M W. Jedni kochają te samochody i chcą nimi jeździć, lubią właśnie je za właściwości jezdne, a inni mówią, nie, nie będę jeździł samochodem, który ma, yy, który mi się po prostu, nie wiem, nie podoba pod kątem filozofii, ale bez dwóch zdań. To naprawdę bardzo mocny gracz w segmencie S U V-ów premium, ale oczywiście, że ma wady i zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad.
Po pierwsze, sam silnik diesla działa bardzo dobrze, ale jednak, w szczególności jak jest zimny, no ten klekot silnika diesla jest bardzo mocno zauważalny, komora silnikowa nie jest wybitnie wyciszona. A także drugi element to head-up display. Świetnie, że jest, ale w nocy jakby ta obramówka samego ekranu rzutowanego na szybę jest trochę za jasna. Próbowałem go ściemnić, a mimo to jednak troszkę on Was w nocy potrafi oślepić. No i na koniec to wyciszenie, które jest dobre, ale przy prędkościach wyższych na autostradzie po prostu słyszymy szum wiatru przy uszczelkach, a także przy panoramie. Po pierwsze, no to jednak ten charakter B M W, który jest nawet w normalnym B M W X trzy. Mam na myśli pracę zawieszenia, pracę skrzyni biegu, a także sam silnik, który jest bardzo elastyczny i potrafi być silnikiem bardzo oszczędnym. Kolejne to dobry komfort w tym samochodzie. Po pierwsze komfort od zawieszenia, które dobrze wybiera nierówności, a po drugie to komfort wynikający z foteli, które są regulowane elektrycznie i właściwie większość kierowców znajdzie w nich wygodną pozycję. Następny punkt to dobra widoczność. To jest raczej cecha samochodów typu S U V, ale są S U V-y, które mają widoczność gorszą bądź lepszą. W B M W X trzy jest ona niezła. Następny ważny punkt to bardzo stabilne i dobre multimedia. Działają za każdym razem, Apple CarPlay się nie wiesza, nic się nie wiesza. Można zrobić coś, co się nie będzie wieszało i po prostu działa. A także dla wielu z Was zaletą może być to, że obsługujemy sam ekran stacji multimedialnej na dwa sposoby. Albo dotykowo, albo właśnie z poziomu pokrętła zamontowanego na konsoli centralnej. Kolejnym punktem będzie wykończenie. Tutaj raczej mówię o wykończeniu tej wersji, bogatej, dokładnie co jest w tej wersji, będzie jak zawsze u mnie wyszczególnione pod filmem. Natomiast no, podstawowa B M K X trzy jest troszkę gorzej wykończona niż ta, ale jednak wykończenie w tym samochodzie naprawdę jest na dobrym poziomie. Auto ma w tej chwili najechane osiemnaście, osiemnaście tysięcy kilometrów i nic w tym wnętrzu nie skrzypi, nic z nim nie stuka, wszystko jest spasowane po prostu raczej bardzo solidnie. Dalej to dobry bagażnik. Bagażnik ma pojemność typowo rodzinną, tych pięciuset pięćdziesięciu litrów i to Wam w spokojności powinno wystarczyć na podróże małe i duże. Słuchajcie, to jest moje spotkanie z B M W X trzy. Powiem tego samochodu, jak zwykle każdego samochodu, bardzo ciekawy, bo z jednej strony mówię, no nie, no B M K jakaś taka obca mojemu sercu ta B M K, ale z drugiej strony mówię, nie, no to jest X trzy, fotelik wchodzi idealnie, wózek również, więc zobaczymy, co oferuje właśnie B M W X trzy swojemu kierowcy.
Nie zawiodłem się, moi drodzy, bo jest to auto, które ma właśnie te dwa oblicza, czyli coś, co powinno być w tej chwili w każdym samochodzie dla osób, które kochają motoryzację. Bo z jednej strony jest to auto bardzo komfortowe, jeszcze z tym dieslem bardzo zdroworozsądkowe, potrafi mało palić, potrafi być samochodem bardzo ekonomicznym na co dzień. Ale z drugiej strony, przy odpowiedniej konfiguracji, przy ładnym kole, ładnym kolorze i właśnie M-pakiecie, samochód po prostu dobrze wygląda. I ktoś już wie, że jedzie kierowca, no i poniekąd ma nudnego suwa, ale, po, ale z drugiej strony widzimy po konfiguracji, że kierowca jednak ma tam w sobie nutkę sportowca. No i najważniejsze, czy B M W daje radość z jazdy? Potrafi ją dać. Tym bardziej dzięki układu napędowemu właśnie z trochę jeszcze mocniejszym silnikiem, chociażby benzynowym, a także dzięki temu, że jest tutaj ten xDrive, który wciąż, wciąż preferuje napęd tylnej osi z dołączaną przednią osią. To jest moje spotkanie. Co wy byście kupili, chcąc kupić właśnie suwa, załóżmy już z segmentu premium dla waszej rodziny, ale jeszcze nie takiego dużego, takiego właśnie, no, kompaktowego suwa dla rodziny. Co by to było? Podzielmy się opiniami, a jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!